Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
sto trzynaście osiemdziesiąt jeden na pierwszej części przedstawiciele zespołu gości. Trener pan Paweł Turkiewicz, zawodnik Marek Piechowicz. Zaczynamy od trenera. Poproszę o komentarz.
Nic no, szkoda, że nie stworzyliśmy z, z Anwilem widowiska. Zdecydowanie nie podjęliśmy walki. Praktycznie we wtorek wygrywając u siebie ze Spójną, moi zawodnicy po części poczuli chyba, że już jest koniec sezonu i, i, i w takich meczach nie warto stworzyć widowiska. Przykre to trochę, ale no, taka jest koszykówka. Zespół gospodarzy nas zdominował. Mnóstwo zbiórek, asyst. Nie rzucaliśmy, myśleliśmy, że wrócimy do gry rzutami za trzy, a niestety one nie wpadały dzisiaj. Nie były już czyste głowy, każdy gdzieś tam myślał, my też mimo wszystko patrzymy też na inne mecze. Szkoda, no bo można było rzeczywiście tutaj stworzyć zupełnie inne granie, ale taka jest koszykówka, takie mecze się zdarzają i bierzemy to na siebie i mam nadzieję, że w środę u siebie pokażemy, że to też był jakiś tam wypadek przy pracy.
Tyle trener Turkiewicz. Marek Piechowicz, poproszę o komentarz.
Gratulacje dla Anwilu. Niestety nie byliśmy w stanie dzisiaj podjąć żadnej walki. Tak jak trener powiedział, Anwil nas zdominował. Koniec historii.
Czy mamy pytania do przedstawicieli zespołu gości? Pytań nie ma. Dziękuję bardzo. Druga część konferencji. Przedstawiciele zespołu gospodarzy. Anwil Włocławek pokonał G T K Gliwice sto trzynaście osiemdziesiąt jeden. Igor Milicić i Josip Sobin. Zaczynamy od trenera. Trenerze, poproszę o komentarz.
Na pewno sposób, w jaki weszliśmy w mecz, może być wskazówka, jak chcemy grać. Mamy dokładnie taką samą sytuację, co nam się zdarzyła w, w meczu z M K S-em Dąbrową lub z Stelmetem. W momencie, gdzie gramy dobrze, musimy utrzymać koncentrację, bo w ostatnich dwóch meczach, w momencie, gdzie graliśmy dobrze, straciliśmy koncentrację, przestaliśmy biegać w sposób, jaki chcemy biegać, nie szanować piłkę, tak samo jak w dzisiejszym meczu, gdzie wygraliśmy trzydziestoma w pierwszej połowie, a druga połowa była na remis. Właśnie z tego powodu nie szanowaliśmy wystarczająco piłkę i w drugiej połowie mieliśmy dziesięć strat. Takie rzeczy musimy się nauczyć eliminować z naszej gry, wtedy będziemy mocnym, mocnym przeciwnikiem dla każdego.
Tyle trener Milicić. Josip, your comment on the game, please.
Uh, <clears throat> this was uh, the way to play a game, especially the first half, half where we were doing all the things we should do, right? Uh, like uh, running to the offense and defense, rebounding and everything else. In the second half, we uh, put it our energy a little down, so but we managed to keep a big difference at the end. That's it.
W taki sposób właśnie to te mecze powinny wyglądać. To było, to, to był pokaz, w jaki sposób Anwil powinien grać. W pierwszej połowie drużyna robiła wszystko tak, jak powinna. Bieganie do ataku, wracanie do obrony, zbiórki, wszystkie inne elementy. W drugiej troszeczkę mniej energii ze strony gospodarzy na parkiecie, ale summa summarum udało się zespołowi utrzymać bardzo wysokie prowadzenie do samego końca. Czy mamy pytania? Pytań w trakcie.